Drogi Skorpionie, wychodzimy szczęśliwie z ciężkich energii pełni księżyca, która to energia była z nami przez ostatni tydzień. I już 27 listopada wchodzimy w energię ostatniej kwadry księżyca. I to jest bardzo dobry czas na porządki. U części z Was w tej karcie, którą dla Was wylosowałam, w tej energii dziesiątki buław, może być taka sytuacja, że potrzebujecie uporządkować sprawy zawodowe. No i drogi Skorpionie, może tak być, że czujesz, że Twój wkład w Twoje życie zawodowe jest za duży i nieadekwatny do tego, co widzimy na koniec miesiąca, czy też na początek kolejnego napasku. Naturalnie każdy z nas myśli, że za mało zarabia. No to jest oczywiste. Ale są takie sytuacje, tak jak u tego wieśniaka, który pracuje u tego mieszczanina, że dostaje marną kupkę monet za robotę, którą za chwilę ma wykonać, a jest to przeniesienie 10 ogromnych belek, większych, wyższych na wysokość niż ten bardzo rosły i bardzo silnie wyglądający i tak dorodnie i przystojnie, ale niestety zmęczone i spracowane oblicze. Zobaczcie, jaki on jest zmęczony. Więc możesz się tak, drogi Skorpionie, czuć. Jeśli ta karta z Tobą rezonuje, no to to byłby dobry czas na takie zrobienie takiego rachunku sumienia. Czy na pewno chcę zmieniać tę pracę? Czy przypadkiem ta praca nie ma jakichś plusów? Za tydzień z kolei wejdziemy w energię nowiu. I w nowiu myślimy, co ulepszyć. Może można coś w tej Twojej obecnej pracy ulepszyć, niekoniecznie ją zmieniać. A z kolei za kolejny tydzień, czyli za 2 tygodnie mniej więcej od dzisiaj, księżyc będzie w pierwszej kwadrze. No i wtedy jest najlepszy taki księżycowo patrząc czas na jakieś zmiany spore w życiu. Natomiast wiecie, księżyc księżycem, może tak być, że czujecie ogromną potrzebę zmiany, być może również w zakresie waszego życia zawodowego i może ta karta z wami rezonować. Warto w tym tygodniu na pewno się zastanowić, zrobić sobie jakiś bilans plusów, minusów, swój taki wewnętrzny rachunek sumienia. Drogi Skorpionie, owocnych porządków Ci życzę i nie tylko.